Co myślisz po tym wszystkim?
No ja jestem wstrząśnięty, bo no nie chciałem w to rzucić w tą dziewczynkę, nie?
Kasjusz?
No jakby tata Robert no, normalnie zareagował, no bo i kamerzysta by tak zareagował i tak, ale zostało uspokojone. Trener Mateusza Murańskiego to jest i też ogarnął, no że tu są emocje.
Ale ja w nią nie trafiłem, nie? Nie trafiłem.
Nie, w kolano lekko jakby dostał, ale no sam podszedłeś i jakby przyjęła
Nie, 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 nie.
To było, ja nie widziałem w ogóle innych obiektów niż Kosakowski.
przeprosiny.
Ja rzucałem w Kosakowskiego, nie chciałem trafić poza.
No wiem, ale jest jakby okej, córeczka nie jest zła, tata też już wszystko przeszło, emocje, więc jest fajnie.
Jak rzucałem tym kieliszkiem, to nie widziałem tej nie widziałem z tyłu nic.
No tak, ale to nie ma też co drążyć,
Nic nie widziałem z tyłu,
Tak,
bo jakby
rzucałem w niego.
to już się zdarzyło.
tata ci powiedział, że
Ja
Tak,
jest luz, to on...
rozumiem, tylko i tak się czuję z tym.
przeprosiłeś sumienia.
Ale no dziewczynce się nic nie stało, po prostu No tak, się czuł, no tak.
No ale ty byś się nie czuł z tym, jakbyś rzucał i by nie trafiło w niego i by po prostu...
Ale przeprosiłeś, no tak, no ja wiem, no to są emocje.
To miało lecieć w niego. To miało lecieć w niego, a że nie trafiło w niego.
No ale też byś chyba nie był zadowolony, jakby Kosakowski dostał w łeb i wiesz, i by nie doszło do walki.
Nie byłbym zadowolony. Nie, w sensie z tego bym... Nie, inaczej. Byłbym zadowolony, jakby Kosakowski dostał, tylko nie byłbym zadowolony, jakbym był na miejscu ojca, który tam siedział.
No tak, ale to już jakby jest wyjaśnione. Pan Robert, trener,
I możemy przejść do kolejnego pytania.
Dobrze.
powiedział, przytaknął, że przeprosiłeś, Vanessa zresztą przyjęła przeprosiny, nikt cię nie uderzył, więc no tak.
No ale głupio mi, nadal mi głupio, no.
Zostaw suba.